Cześć, witaj w mojej kuchni i na kanale Smacznie na talerzu. W dzisiejszym filmiku pokażę Ci, jak zrobić skręcane drożdżówki z serem. Ciasto z tego przepisu wychodzi naprawdę bardzo delikatne i puszyste, a drożdżówki smakują najbardziej w tym samym dniu. Zachęcam również do subskrypcji kanału oraz włączenia dzwoneczka z powiadomieniami, wtedy będziesz zawsze na bieżąco z nowymi przepisami. W misie miksera umieszczamy 25 g świeżych drożdży, 1 łyżkę cukru mieszamy i dodajemy 2 łyżki mąki oraz 140 ml ciepłego mleka. Wszystkie składniki ze sobą łączymy tak, aby drożdże się rozpuściły. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na około 10-15 minut. Kiedy rozczyn będzie już gotowy do użycia, pojawią się na nim bąbelki oraz znacznie powiększy swoją objętość. Dodajemy pozostałą przesianą mąkę, cukier kryształ oraz cukier waniliowy, szczyptę soli, 2 żółtka oraz 40 g roztopionego i ostudzonego masła. Ciasto wyrabiamy na najniższych obrotach miksera około 15 do 20 minut, aż będzie gładkie i jednolite. Ciasto również można wyrobić ręcznie. Wtedy wyrabiamy do momentu, aż przestanie kleić się do dłoni i będzie gładkie. Ciasto delikatnie oprószamy mąką, aby nam nie obsychało i przykrywamy ściereczką i zostawiamy w ciepłym miejscu na około godzinę, aż podwoi swoją objętość. W miseczce umieszczamy 250 g białego sera, 2 łyżki cukru, 1 łyżkę cukru waniliowego oraz 1 żółtko. Za pomocą widelca rozgniatamy wszystkie składniki, aż się połączą. W czasie, kiedy ciasto wyrasta, rozbełtamy sobie jeszcze jedno żółtko z jedną łyżką mleka i później tą mieszanką posmarujemy drożdżówki przed włożeniem do piekarnika. Na oprószony blat mąką wykładamy ciasto, zagniatamy je kilka razy, aby pozbyć się pęcherzyków powietrza. Tworzymy kulę i wałkujemy na kształt prostokąta. Ciasto smarujemy wcześniej przygotowanym nadzieniem z sera białego. Składamy ciasto i kroimy na około 4 cm paski.
Drożdżówki skręcamy dwukrotnie i przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Przykrywamy folią streczową oraz ściereczką i zostawiamy na 15 minut, aby ciasto odpoczęło. Po tym czasie smarujemy drożdżówki wcześniej rozbełtanym żółtkiem z mlekiem. Wkładamy drożdżówki do zimnego piekarnika i od razu włączamy go na 170 stopni i pieczymy około 40 minut. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i życzę słodkich wypieków.